Możesz skupić się na tym, żeby wokół ciebie wszystko było w jakiejś harmonii. Z takim założeniem zaczynasz dostrzegać, że decyzje, słuchaj, które podejmujesz, decyzje, które dzieją się w twoim życiu, zobacz, tych decyzji jest kilkadziesiąt, kilkanaście, kilkaset w ciągu dnia, dzięki którym albo czujesz się lepiej, albo czujesz się słabiej. To jest już właśnie połączenie z kreatorem. Słuchaj, podejmując dobre decyzje, czyli ja to nazywam be good with God, czyli być dobrym czy dobrze z kreatorem w ten sposób, tak? Także podejmujesz dobre decyzje i zauważasz, że o, wydarzyło się coś dobrego i masz trochę więcej energii, albo jesteś trochę bardziej zadowolony, albo ludzie wokół ciebie trochę bardziej cię kochają. Później znowu podejmujesz decyzję i znowu widzisz, że trochę jest więcej tej energii, że coś pozytywnego zaczyna dziać się w życiu i w ten sposób zaczynasz dostrzegać tą dobrą stronę życia, zaczynasz dostrzegać później intuicję, swoje serce, czyli tą miłość i to, słuchaj, że naprawdę, tak jak, nie wiem, Jezus, Buddha, Krishna, ktoś tam mówił, czy mówi wciąż, że ta miłość i dzielenie się jest tym tak naprawdę sednem i jak to jest bardzo istotne, słuchaj, bo jak nie dzielimy się z ludźmi, nie doświadczamy tego dobra w sobie i na zewnątrz, to ciężko jest oczekiwać, żeby to wróciło od naszych, nie mówię gdzieś tam prawo przyciągania, tylko mówię od twojego sąsiada, od twojej żony, od twojego dziecka, od twojego kolegi, od twojego współpracownika. Jak to ma wracać, jak my tego nie wysyłamy? Także to są, słuchajcie, praktyczne strony tego, jak wygląda, jak zaczyna się połączenie, współgranie z kreatorem, a jak dalej funkcjonuje, słuchajcie, może od razu przeskoczę o kilka lat, czy czasami kilkanaście, kilkadziesiąt lat praktyki niektórych ludzi, słuchajcie. Później funkcjonuje to w ten sposób. Siedzisz sobie, czujesz się w zgodzie ze sobą, że realizujesz swój cel życia i że masz energię, nie czujesz się zmęczony, tylko czujesz, że ta energia kipi, że chcesz coś zrobić z nią i chcesz coś zrobić pozytywnego, a nie tylko dla siebie, czy tylko pieniądze na swoje konto i okej. Tylko patrzysz, w jaki sposób zrobić coś pozytywnego. Zaczynasz odczuwać się dobrze i pewnie ze sobą sam, czyli nie potrzebujesz związków albo na siłę pchać ludzi różnych do swojego życia, tylko zaczynasz czuć się świetnie, zaczynasz czuć się wyśmienicie energetycznie, zaczynasz dostrzegać swoje myśli lepszej jakości, czujesz lepsze emocje w sercu i intuicja, zaczynasz słuchać swojej intuicji, zaczynasz czuć połączenie z kreatorem. To wszystko zaczyna współgrać na podstawie tych dobrych, sukcesywnych, prostych decyzji. Każdego dnia podejmujemy kilkanaście, kilkadziesiąt prostych decyzji. Idę do pracy, której nienawidzę, albo może poszukam czegoś lepszego w życiu, co będzie mnie inspirowało, co bym kochał, co bym się rozwinął, co bym pracował 4 godziny i bym zarabiał tyle samo albo więcej, bo robię to wtedy dobrze, sukcesywnie, tak, w kreacji, albo wracam do tego, co nie lubię i tylko narzekam całe życie, słuchajcie. To jest właśnie życie Bez kreatora, co większość ludzi możecie bardzo łatwo zaobserwować, jak wygląda życie bez tej kreacji, bez kreatora, bez tej energii, bez tej świadomości, bez przebudzenia jakiegokolwiek finansowego w miłości romantycznej, czy ogólnie w życiu. Tego rodzaju przebudzenia, słuchajcie, mogą być kilka, bo spotykam ludzi nieprzebudzonych duchowo, ale przebudzonych bardzo finansowo. I spotykam również ludzi przebudzonych duchowo, których finanse w ogóle nie interesują, ale z drugiej strony widzisz, że nie mają pieniędzy, a mimo tego chcieliby jakoś funkcjonować w społeczeństwie, a jest to dla nich skomplikowane, bo nie mają poziomu manifestacji wysokiego jeszcze, mimo tego, że są bardzo duchowi, to nikt ich nie nauczył tej manifestacji albo nie doszli do tego jeszcze samemu. Jak manifestować, jak rezonować, jak realizować kwestie, nawet słuchajcie, bez pracy, bez pieniędzy, bez niczego realizować kwestie w swoim życiu. To są, słuchajcie, kwestie już, to są sprawy z wyższej półki, dlatego mówię, że jest to trochę bardziej zaawansowany film dla kogoś, kto pierwszy raz słucha mnie, czy czegoś z projektu The Switch, czy czym jest przebudzenie, oświecenie, w jaki sposób ja pracuję kilka godzin i realizuję dane kwestie finansowe, czy dane kwestie projektowe, podczas gdy inna część świata być może, czy w innych częściach świata ludzie nawet głodują niektórzy, tak? W momencie, gdy ja żyję w całkowitym dostatku i mam też znajomych, którzy w ogóle nie pracują i żyją w całkowitym dostatku, słuchajcie, są tak podłączeni, że inni po prostu pragną z nimi przebywać, tak? Czy mają wszystko zapewnione dookoła siebie. To jest manifestacja, jest to realizacja i jednocześnie sami siebie realizują w szczęściu, radości i samospełnieniu. To jest, słuchajcie, życie w kreacji, to jest życie z kreatorem, to jest życie w połączeniu, to jest życie w tej miłości, o której mówią księża Zambona, a której ja nigdy nie rozumiałem w wieku kilku, kilkunastu lat. O czym oni mówili, o co im w ogóle chodzi, tak? Nikt nie potrafił mi tego wytłumaczyć, musiałem przeżyć to sam, musiałem nauczyć się od prywatnych ludzi, niezwiązanych z żadną religią, z żadnym Bogiem, z żadną książką, po prostu od praktyków przebudzonych i oświeconych ludzi. Wytłumaczyli mi punkt po punkcie, jak to wygląda, co muszę robić i dzisiaj tą wiedzą przekazuję dalej, dzielę się z Tobą bezpłatnie, czasami organizujemy jakieś profesjonalne szkolenia, czy ludzie przyjeżdżają do mnie, moi znajomi, jacyś dalsi znajomi, czy ludzie, których nie znam z całego świata czasami i dokonujemy może nie tyle szkolenia, co jakiejś wymiany, po prostu jesteśmy, tak? Bardziej traktuję ten projekt, słuchajcie, i to, co robimy na Switch, jako jakieś braterstwo, jako wymianę przyjacielską, jako bycie ze sobą w jakiejś relacji, a nie, słuchajcie, jakiś coaching czy jakiś mentoring, jak to się nazywa w Polsce, mimo tego, że może spotkasz na naszej stronie tego typu określenia, Bo jakoś musimy skierować ruch na stronę www, czyli jakoś musisz nas znaleźć, czy jakoś ludzie, jeżeli mają się nauczyć czegoś wartościowego z projektu The Switch, w jaki sposób działa kreacja, czym jest kreator, w jaki sposób materializować w sobie i na zewnątrz miłość i piękno, ale nie jakoś natarczywą pracą, nagonką i umierając po drodze, słuchajcie, w wieku 50, 40 czy 60 lat, tylko w pięknie, w energii, w odpoczynku, w sukcesie materialnym, finansowym i tym duchowym. Ja to nazywam technologiczno-duchowy rozwój, rozwój technologiczno-duchowy. Do tego Was zachęcam, do zapoznania się z tym wszystkim, a przynajmniej z częścią tą, która Cię interesuje. Pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia przy takiej czy innej okazji. Wiśniewski Michał, trzymaj się.